Cześć kochani, to są właśnie moje dzieci, i które przewiozłam z tyłu samochodu. Witajcie na kanale Czytex. Ten film będzie inny niż poprzednie dwa, ponieważ byłam dzisiaj w bibliotece i mieli dużo darmowych książek, więc zapraszam Was do oglądania tego haulu. Mamy książkę Jojo Moyes, Foreign Fruit. Książka ta została wydana w dwa tysiące czternastym roku. Polska wersja tytułu to Zakazany owoc. Akcja książki rozgrywa się w nadmorskim miasteczku w latach pięćdziesiątych. Pojawia się tam grupa ekscentrycznych artystów, a mm, społeczność, która mieszka w tym miasteczku, jest dosyć e, konserwatywna. Głównymi bohaterkami są Celia i Lottie. E, zapoznają się z tymi artystami, którzy pojawili się w tym miasteczku, podejmują e, swoje różne, podejmują życiowe decyzje, jednak e, prowadzą one do dramatu. Między innymi Lottie zakochuje się w Gaju, ale jest on już zajętym mężczyzną, ponieważ jest w związku z przyjaciółką Lottie, Celią. Także Lottie zostaje zmuszona do opuszczenia Marham w tragicznych okolicznościach i narracja jest z punktu widzenia Dory, która jest młodą kobietą e, sięgającą e, tych właśnie czasów, e, co się wtedy wydarzyło, chce dociec, co się stało. Ponieważ Dora przyjeżdża odnowić starą willę w tej samym mieście. Podczas remontu odkrywa te ślady przeszłości. Staje się coraz bardziej ciekawska i zaczyna wypytywać ludzi, którzy tam mieszkają. W pewnym momencie przeszłość zaczyna się splatać z teraźniejszością i Dora wpada w cały ten, w całą tą historię. To. Okej, tutaj mamy się. Tutaj mamy właśnie Pradę i moją szminkę. Dobra, otwórzmy tą Pradę. Jestem dosyć podekscytowana tą Pradą. Wow. Wygląda to niesamowicie. Patrzcie na to. Wow. Idealna torba na książki. Bardzo dobrej jakości. Wow. Mega mi się podoba. Dobra, otworzymy sobie tutaj. Patrzcie, wow. Niezła, pojemna. W środku ma taką saszeteczkę na e, kartę biblioteczną. Można sobie tutaj włożyć. Tak.
Można sobie ułożyć książkę na przykład, tak? Mieć taką fajną torbę z Prady. Także mega fajnie to wygląda. Jeszcze tylko chciałam Wam pokazać, że w tej razem z torbą były takie zawieszeczki, bardzo ładne. Wow. Przepiękne. Mega. I były takie dwie małe perfumki. Bo to się dostawało za darmo przy tam e, wydanych siedemdziesięciu pięciu dolarach. Wow. Mega, mega cute. Teraz przejdziemy sobie do tej niepozornie wyglądającej książki, um, która nie ma krzykliwych obrazków na sobie, jakiejś krzykliwej okładki. Jest po prostu e, w kolorze pomarańczowym. Jest to książka e, Lo Michael, e, napisana przez um, Grace Livingstone Hill. Jest to książka, która opowiada historię chłopca o imieniu Michael. Mimo trudnych warunków dorasta w wierze i determinacji. Książka porusza ważne tematy, takie jak honor, poświęcenie, miłość. Michael dorasta jako biedny sierota, sprzedając gazety w slumsach Nowego Jorku. Po uratowaniu młodej dziedziczki Star Endicott, Michael otrzymuje pełne wykształcenie i zatrudnienie dzięki wdzięczności ojca Star. Jako młody dorosły Michael uczy innych przestępców i osób z trudnych środowisk, jak żyć lepiej jak on. Jeszcze jedna paczusia mi przyszła, więc sobie otworzę z Wami. Jakiś woreczek mamy. I mamy podkład z Charlotte Tilbury. Tutaj dali za darmo właśnie um, różne próbki podkładów. Można sobie spróbować produktów. Takie czusie różne. Akurat fajne, bo podkłady zawsze lubię różne próbować, więc tutaj mam takie próbki. Przeróżne, przeróżne. Tutaj mam też jakieś próbki Tula, Smashbox, primer ze Smashboxa. A, strasznie się prześwieca. Ok. I malutki Beauty Blender. Bardzo śmieszne. Yy, N Y X, Urban Decay, Polite Society.
Charlotte Tilbury, ale inny, bo ja mam ten w sticku. Tutaj mamy Tarte. I tu już Wam pokazałam. I Morphe. Mega fajna. Kolejną książką jest Burnt Sienna, napisana przez Davida Morrella. Um, malarze znają spalony sienny jako kolor ziemi i ognia, ale gdy Chase Malone po raz pierwszy spotyka Siennę Belsar, dostrzega w niej piękno. Właśnie czytam Wam e, przetłumaczony e, synopsis, e, więc pozwolę sobie go przeczytać. Sienna jest żoną międzynarodowego handlarza bronią Dereka Belsara, który stara się zmusić Malona do namalowania jej portretu. Malone odmawia, aż do momentu, gdy C I A nakłania go, by szpiegował Belsara. I gdy, gdy dowiaduje się, że Belsar zlecił portrety trze-, trzech wcześniejszych żon nad kilka tygodni przed śmiercią w podejrzanych okolicznościach. Przekonany, że Sienna jest w ogromnym niebezpieczeństwie, Malone ratuje ją z rąk Belsara. Wierzy, że może go prześcignąć, pokonać i przechytrzyć, ale może nie istnieje miejsce, które by było poza, się, poza zasięgiem Belsara, ani gdzie mogliby ukryć tak piękną kobietę. Także brzmi bardzo, bardzo ciekawie. To właśnie przeczytałam wam ten fragment tutaj. Tak, było za darmo. Free. Okay. Kolejną książką jest książka Larry'ego Burketta uh, pod tytułem Whatever Happened to the American Dream. Pozwolę sobie, że przeczytam Wam przetłumaczony taki synopsis. Kiedyś Amerykanie cenili ciężką pracę, etykę i edukację. Dziś wiele z tych wartości wydaje się być zastąpionych przez pogoń za łatwymi pieniędzmi i materializmem. W tej książce Larry wyjaśni nie tylko, dlaczego mamy do czynienia z tym problemem, ale także jak go rozwiązać oraz jak odzyskać utracony American Dream. W ogólnym skrócie. Także przejdźmy do następnej książki. Kolejną książką jest książka Elizabeth Adler e, o tytule Invitation to Provence. Teraz pozwolę sobie Wam przeczytać taki krótki opis. Po prostu przetłumaczyłam z angielskiego, co piszą na, co mówią o Amaz- na e, stronie amazon kropka com o tej książce. Wyrusz w podróż z międzynarodową autorką bestsellerów Elizabeth Adler do jednego z najbardziej zmysłowych miejsc na ziemi, gdzie lawendowe pola spotykają się z błękitnym niebem, gdzie rozmaryn wypełnia powietrze, a miłość i intrygi czają się tuż za rogiem. To brzmi świetnie.
Życie e, Franny Martin, Martin zaczyna się sypać. Po umówieniu się na kolację ze swoim chłopakiem Marcusem Marksem, zamiast niego spotyka jego żonę. Okej, ciekawie się zaczyna. Po początkowym szoku odkrywa, że ma więcej wspólnego z Claire, Claire Marks niż mogła sobie wyobrazić. Hmm. Ku jej zdziwieniu kobiety szybko stają się najlepszymi przyjaciółkami. Ale to dopiero początek niespodzianek dla głównej bohaterki. Nieoczekiwanie otrzymuje zaproszenie na spotkanie ze swoją odizolowaną rodziną w Prowansji. Wszystko jest opłacone. Claire decyduje się obciążyć Marcusa za jego grzechy i dołączyć. Okej. Sorry, jeżeli tłumaczenie jest jakieś pokrętne. Franny wie niewiele o francuskiej stronie swojej rodziny, ale po tym, co przeszła z Claire, spotkanie z dawno niewidzianymi ciotkami i kuzynami wydaje się małym stresem w stosunku do tego, tak? Prowansja jest wszystkim, czym Franny sobie yy, ją wyobrażała, ale zupełnie nie tym, czego się spodziewała. W tym pięknym, bujnym krajobrazie Prowansji kryją się niebezpieczne rodzinne tajemnice, a także osoba, która zrobi wszystko, by uniemożliwić ich odkrycie. Jake Bronson, Amerykanin, związany z rodziną Martenów, wydaje się wiedzieć więcej niż mówi. Hmm. To najbardziej intrygujący i fascynujący mężczyzna, jakiego Franny kiedykolwiek spotkała. Eee, tak. Hmm. Ale wokół niego krążą zdradzieckie prądy, a w centrum tej historii stoi matriarchini Raffaella Martin, or Martin. Kobieta z tajemnicami sięgającymi dekad. Wow. Jej dwaj synowie sprawili jej zarówno ból, jak i radość, ale to Franny może być kluczem do prawdziwego zjednoczenia rodziny i rozwiania cieni skandali oraz rywalizacji w tej dynastii. Elizabeth Adler, przywołując bujne opisy, pro, opisy Prowansji, rzuca niezatarte zaklęcie, zabierając się w podróż do naprawdę magicznego miejsca w tej książce. Brzmi świetnie, dlatego ją wzięłam i wygląda świetnie. Po prostu jest taka, po prostu taka pozytywna ta książka, nie jest taka, wiecie, e, nie wydaje się być ciężka, jeśli chodzi o okładkę. Bo za to na przykład ta książka, widzicie, jest kompletnie inny vibe niż ta. Ale bardzo mi się podoba to zdjęcie. I Wam powiem, co to jest za książka. Kolejną książką jest książka The Cadence of Grass, napisana przez Thomasa McGuane. Także i w tym wypadku pozwolę sobie przeczytać opis, ponieważ wiecie, dopiero kupiłam, dopiero nie, nie, że kupiłam, ale dopiero mam te książki od dzisiaj, od paru godzin, więc nie ma szans, żebym wszystkie je przejrzała całkowicie od początku do końca, więc po prostu e, jednak będę posiłkowała się tymi opisami.
Um, także osadzona na majestatycznej scenie amerykańskiej ziemi hodowlanej Montany, The Cadence of Grass to niezapomniany dramat od uznanego autora. Także Sunny Jim Whitelaw, potomek pionierów i właściciel dużej fabryki butelek, może już nie żyć, ale nie zamierza rezygnować z kontroli. Jego testament stanowi, że nikt nie dostanie ani grosza, dopóki jego córka Evelyn nie pojedna się z mężem Paulem. Evelyn to kobieta o silnej woli, mocno związana z ziemią, której konie przenoszą ją do zachodu, który czuje, że znika, podczas gdy Paul to wyrachowany manipulator bez skrupułów dążący do wygodnego życia. The Cadence of Grass to kolejny dowód na to, że McGuane jest jednym z najlepszych pisarzy, jakich mamy, który potrafi jednocześnie błyszczeć i burzyć mitologię Zachodu, wykonując przy tym sztuczki językowe niczym mistrz Lasso. Brzmi e, interesująco, dlatego tą książkę e, wzięłam. Nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, bo cały czas zapominam, żeby Wam o tym przypomnieć, i dajcie kciuki w górę, żeby... Kolejna książka wygląda dosyć tajemniczo, ponieważ jest cała czarna, ale tutaj możecie zauważyć, że jest napisane e, Magnificent Destiny. I jest to książka e, Paula e, Wellmana. I tutaj też e, posiłkuję się opisem z mm, internetu. Także przejdźmy do tego. Paul Wellman stworzył potężną powieść, no jest potężna, <laughs> o długiej przyjaźni i tajemniczych przygodach Andrew Jacksona i Sama Houstona, dwóch tytanach najbardziej barwnej ery Ameryki. To powieść o starym Hickorym, o jego czasach walki z, z Native Americans, um, tak, czyli z rdzennymi Amerykanami, o bitwie, która przyniosła zwycięstwo w Nowym Orleanie po zakończeniu wojny tysiąc osiemset dwunastego roku, o układzie, który pozbawił go prezydentury, gdy wybory wygrał John Quincy Adams, oraz jego ostatecznym zwycięstwie w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku, o człowieku, którego Sam Houston czcił. To także opowieść o Houstonie, który przybył do Waszyngtonu jako kongresmen, znalazł się tam, a także miał burzliwy romans z próżną, egoistyczną Peggy Eaton. Broniąc Jacksona, pomagając mu stoczyć jego liczne bitwy, a ostatecznie udając się na południe do Teksasu, gdzie zdobył wolność i stał się przewodniczącą gwiazdą dzikiego, rosnącego stanu. Z opisu, tak, to jest z opisu na okładce książki. Także wow, mega mi się tutaj podobają te mapy, tutaj nawet, wiecie, ten styl. Fajna książka, taka właśnie dla amerykanisty, perfekt. Także przechodzimy do końca tego filmu, ponieważ jest to ostatnia książka w tym samym haulu. I jest to książka o tytule The Toughest Indian in the World, napisana przez Shermana Alexie. Sherman Alexie, ukochany amerykański pisarz, którego książki są chwalone zarówno przez krytyków, jak i czytelników. Został okrzyknięty przez Time jednym z lepszych nowych powieściopisarzy, niezależnie od pochodzenia. Teraz jego ceniona nowa kolekcja, The Toughest Indian in the World, która otrzymała powszechne uznanie w... Okej, ja tu czytam z Amazonu.
Ten fragment. Dziennikarz Indian, który przyniósł się z rezerwatu do miasta, zabiera na stopa autostopowicza boksera z plemienia Lumi, który chce stoczyć walkę z najtwardszym e, rdzennym Amerykaninem na świecie. Syn czeka na swojego ojca, e, diabetyka, by wrócił ze szpitala, wyrzucając Hershey Kisses, które ojciec ukrył w całym domu. Rozdzielone międzyrasowe małżeństwo, które zostało rozdzielone w wyniku wypadku drogowego, na nowo odkrywa miłość do siebie. Biały włóczęga napada na International House of Pancakes, domagając się dolara z każdego klienta i kogoś, kogo mógłby kochać, wychodząc z czterdziestoma dwoma dolarami i, i tak dalej, i tak dalej. To tłumaczenie jest troszkę takie słabe. Ale yy, tak, to, to, to jest ostatnia książka z naszego wielkiego, wielkiego um, haulu. Także bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że jedna z książek przynajmniej Was zainteresowała i chcielibyście, żebym ją przeczytała, żebym mogła Wam nagrać e, streszczenie czy mm, opracowanie takiej książki. Myślę, że jest to bardzo obiecujące, zapowiada się to bardzo dobrze i bardzo Was zapraszam do subskrypcji i lajkowania tego filmu i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, hej!